Posługując się w tej refleksji dzisiejszej takimi rozważaniami, które są spisane w dzienniczku świętej Faustyny, naszej wielkiej, największej świętej w naszej ojczyźnie. Obok oczywiście błogosławionego ojca Sopoćki i wielu innych świętych. Nasza święta Polska 16 września 1937 roku napisała tak w swoim dzienniczku. Dziś tak gorąco pragnęłam odprawić godzinę przed Najświętszym Sakramentem, jednak inna była wola Boża. O godzinie 8 dostałam tak gwałtownych boleści, że musiałam się położyć do łóżka. Wiłam się w tych boleściach 3 godziny do 11 wieczorem. Jezus dał mi poznać, że w ten sposób wzięłam udział w Jego konaniu w ogrodzie i że te cierpienia sam dopuścił dla zadośćuczynienia Bogu za dusze pomordowane w żywotach złych matek. Te cierpienia już 3 razy przechodziłam. Zawsze zaczynają się o 8 do 11 wieczora. Kiedy się zbliża godzina 11, same ustępują, a ja w tej chwili zasypiam. Obym tymi cierpieniami uratować mogła choćby jedną duszę od morderstwa. Słowa świętej Faustyny, jak widzimy, są bardzo jednoznaczne i bardzo konkretne. Bo łącząc te rozważanie, te słowa świętej Faustyny z tą dzisiejszą Ewangelią, ziarno, które wpadłszy w ziemię obumrze, przynosi plon obfity, nasuwa się kilka takich ważnych aspektów. Dzisiejszego słowa najważniejszy to warto zatrzymać się nad tymi słowami mówiącymi o chęci ujrzenia Pana Jezusa. Zobaczyć Pana Boga w Mesjaszu, oczekiwanym, przepowiedzianym, to jest spełnienie marzeń ludzi z tej biblijnej perykopy, którą dziś usłyszeliśmy w Ewangelii. Panie, chcemy ujrzeć Jezusa. Człowiek, który doświadczy Pana Boga w sposób osobowy, nie w sposób taki jakiś teoretyczny, albo gdzieś zasłyszał, że ktoś tam doświadcza Pana Boga w swoim życiu. Tylko człowiek, każdy z nas, jeśli doświadczy Pana Boga w sposób osobowy, taki personalny, to w życiu nie będzie się zwracał ku jakimś innym, w cudzysłowie, wartościom, bo będzie wiedział, że tylko Pan Bóg jest prawdziwy i w życiu nikt człowiekowi nie pomoże. Nawet i najbliżsi często współczują nam, łączą się z nami w jakimś krzyżu, w jakimś cierpieniu, ale tak naprawdę nie są w stanie nam pomóc, bo nie są Bogiem. My jesteśmy aż, ale i tylko ludźmi.
Jesteśmy aż, ale i tylko ludźmi. Słowa właśnie ujrzeć, oczywiście w języku biblijnym, ujrzenie Pana Boga ma głębsze znaczenie, nie tylko ujrzeć fizycznie, ale doświadczyć Pana Boga wewnętrznie. Ujrzeć Boga to doświadczyć Jego obecności nie w jakimś tam wymiarze, że ktoś powiedział, ja tam doświadczam Pana Boga, jak mi dobrze z Panem Bogiem, ale jak ja osobiście doświadczam Jezusa Chrystusa. Oczywiście są święte osoby, takie jak Faustyna, które doświadczały Pana Boga, który Jezus przychodził do nich w sposób fizyczny, ale to są wyjątki takie. I to wcale nie o to chodzi, żeby Jezus przychodził do każdego z nas, ale żebyśmy Boga doświadczyli w konkretnych sprawach. Właśnie wzywając Go w mojej chorobie fizycznej, w moich bliskich, w moim zagrożeniu utraty pracy, czy też już w jakimś fakcie utraty jej pracy, w problemach finansowych, a przecież żyć trzeba, trzeba jakiś kredyt pospłacać, czy też ja pokłócony z bliskimi, czy też zagrożony nieakceptacją. Ile tych intencji człowiek ma? Każdego dnia człowiek zasypia i niby by się zdawało często, że nie ma problemu, wstaje rano, już jest kolejnych 5 albo 10, albo jeszcze więcej. Całe życie coś się dzieje. Nigdy nie będzie spokoju. My czasem sobie myślimy, ach, ucieknę gdzieś na koniec świata. I gdzie człowiek ucieknie? Gdzie człowiek ucieknie, jak tu jest Pan Bóg obecny tu? Człowiek ucieknie na koniec świata i tak problemy pociągnie za sobą, bo nosi je w sobie. Nigdzie człowiek nie ucieknie. Trzeba rozwiązywać te problemy, które nas otaczają, które nas dotyczą tu i teraz. Każdy z nas ma to coś, z czym przychodzi do modlitewnego domu. Jakim jest to miejsce szczególne dzisiaj, bo jest to msza święta, a więc dom modlitewny. Nie ma dnia, żeby coś się nie działo. Przychodzimy ujrzeć Pana Boga wewnętrznie, w Jego pomocy. Boże, weź i pomóż, bo nie idzie. Bo jak nie poświecisz, to jeszcze bardziej się poplączę, a ja przychodzę Ciebie zobaczyć. Zobaczyć Ciebie wewnętrznie, doświadczyć Ciebie w moich konkretnych sprawach. Przychodzimy do świątyni, aby prosić Pana Boga o trzeźwy umysł, roztropność w takim boskim widzeniu tej otaczającej nas rzeczywistości. My czasem gmatwamy się w tych problemach. Krzyczymy, nie bardzo wiemy, do kogo krzyczymy, zdenerwujemy się, a to wszystko trzeba usiąść, wziąć sobie obraz Jezu, ufam Tobie, popatrzeć na Jezusa i ponazywać. Bo jak człowiek nie ponazywa pewnych rzeczy, to szarpie się w tych problemach, nie bardzo wiedząc, o co w tym wszystkim chodzi.
Prosimy Pana Boga o taki trzeźwy umysł, roztropność w tym boskim widzeniu tych wydarzeń, które dokonują się w naszej duszy, ale i dokonują się w tej naszej rzeczywistości polskiej w ostatnich tygodniach, miesiącach. Modlimy się o cierpliwość, o głębszą świadomość tych mądrych słów, że Bóg nieruchliwy, ale sprawiedliwy, o umiejętność zachowania spokoju mimo wszechogarniającego niepokoju. Po prostu o wiarę w takiej ogarniającej nas niewierze. Ta niewiara właśnie często sprawia, że ludzie nie widzą świętości ludzkiego życia. Zaczynają w sposób czysto ludzki patrzeć na to, że człowiek jest święty, bo Pan Bóg jest święty. Nie wolno podnosić ręki na człowieka. Człowiek od poczęcia do naturalnej śmierci jest <clears throat> świętością. Jesteśmy wszyscy stworzeni na obraz i podobieństwo Pana Boga. I dlatego takie dni, takie wydarzenia jak wczoraj i dzisiaj, w tych dniach modlitwy o świętość życia prosimy Boga, Jezusa Miłosiernego, bo modlitwa ma moc. Żeśmy nieraz doświadczyli tej mocy Pana Boga wtedy, kiedy już wszystkie argumenty pozawodziły. Każdy z nas na pewno doświadczył takiej sytuacji, że wszystko pozawodziło i wtedy człowiek już taki obolały, psychicznie poobijany, siada i widzi, że albo Pan Bóg, albo nic. Albo Pan Bóg, albo człowiek jeszcze bardziej pogmatwa się w tych swoich sprawach. Ze wszystkim sobie poradzimy, ale trzeba w Panu Bogu zacisnąć zęby i przetrwać te jakieś tam ciężkie czasy, ciężkie doświadczenia, które nas dotyczą. Człowiek z Panem Bogiem wszystko przetrwa i ze wszystkim sobie poradzi, tylko trzeba tych środków, jak msza święta, różaniec, koronka, majowe się zbliża, nabożeństwa. Kościół nie musi kombinować. Kościół nie musi wydziwiać <clears throat> często jakichś nowych form, bo ma te sprawdzone od 2000 lat. Msza, komunia, różaniec, wzywanie świętych, zaufanie, a reszty Pan Bóg dokona. Człowiek niech robi swoje, a Pan Bóg zrobi swoje. Dzisiaj, modląc się, sprawując tę najświętszą ofiarę, przyzywamy wstawiennictwa świętej Faustyny, księdza błogosławionego księdza Sopoćki. Modlimy się w intencji dzieci nienarodzonych. Modlimy się w ich intencji, ale i też w intencji tych, którzy decydują w mniejszym czy większym stopniu, w intencji rodziców o mądrość, ale i w intencji wszystkich, którzy chcieliby w sposób taki prawny usankcjonować to podniesienie ręki na świętość życia.
Módlmy się też we wszystkich naszych intencjach, bo każdy ma o co dziękować, za co dziękować i prosić Pana Boga. Tak jak już powiedziałem na początku, nigdy nie będzie spokoju. Zawsze w naszym życiu coś się będzie działo. Jak człowiek czasem sobie myśli, że a mam trochę spokoju, no to trzeba wiedzieć, że parę dni może spokoju nie być. Zawsze w życiu coś się dzieje. I dobrze, bo wtedy człowiek w jakiś sposób do tego Pana Boga lgnie i szuka obecności w swoim życiu. Jakby nie było tych różnych takich zawirowań mniejszych, większych, to człowiek by po prostu Pana Boga sobie odpuścił, bo byłby samowystarczający. W tym miejscu szczególnym we wszystkich naszych intencjach niech nas wspomaga święta Faustyna i ksiądz Michał Sopoćko. Amen.